I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, jestem Szósty, pewnie większość z was widziało już na Facebooku akcję typu challenge dla różnych firm i osób. Na czym dokładnie polega? Zaraz wam wszystko wytłumaczę, tymczasem pamiętaj, żeby walnąć w głupi dzwonek, dzięki któremu będziesz dostawać powiadomienia o nowych filmach i live'ach jako pierwszy. Klik i lecimy. Jeżeli pod screenem rozmowy z jakąś osobą lub firmą uzbieramy na przykład 1000 łapek i 1000 komentarzy, to dostaniemy coś zupełnie za darmo. Więc co takiego przygotowałem dla szóstek? Za 6060 lajków oraz 1000 komentarzy pod tym filmem będę mógł dostać następujące rzeczy, które rozdam oczywiście wam. Po pierwsze, koszulkę Legii Warszawa, taką samą, w jakiej grają piłkarze. Po drugie, gadżety od Asusa. Mogą to być słuchawki, myszki, laptopy. Zobaczymy, czy Asusi się zgodzą i podejmą wyzwanie, tak jak cała reszta. Zapas Sprite'a na 2 tygodnie, oczywiście od Sprite'a. Oraz czwarta rzecz, czyli pizza, ale to już pizza leci dla mnie, umówmy się, jakieś tą zapłatę muszę mieć. Pizza starczy. Jeżeli nie wiecie, to cała ta akcja dzieje się głównie na wydarzeniu Sylwester z Andrzejem Dudą. Tak, mnóstwo osób stawia tam takie posty i mnóstwo osób faktycznie dostaje różne ciekawostki, różne ciekawe rzeczy od różnych firm, więc to jest naprawdę fajna rzecz. Myślę, że naprawdę taki fajny challenge dla firm, więc jeżeli pamiętacie, jeżeli chcecie, żeby te rzeczy, o których powiedziałem przed chwilką, były w losowaniu, jeżeli te firmy się oczywiście zgodzą, to nie ma problemu, 6060 łapek i 1000 komentarzy pod tym filmem i będę miał dla was naprawdę fajne rzeczy. Jeżeli taki filmik się przyjmie, to oczywiście możemy zrobić drugi i napiszcie, do jakiej firmy mamy napisać ewentualnie, jakie rzeczy chcielibyście dostać. Ja napiszę, spełnimy wymagania, dostanę dla was rzeczy, rozdam, wyślę, tyle. Tymczasem trzymajcie się, cześć!
Z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.